W kręgu Światowita, taśma druga, ścieżka druga. W pobliżu miejsca składania ofiar na Wzgórzu Tumskim w Płocku natrafiono podczas prac wykopaliskowych na wyraźny ślad dużego, ośmiokątnego słupa drewnianego. Na nim to osadzona była, według wszelkich przypuszczeń, głowa wyobrażająca bóstwo, bądź większą część jego boskiej postaci wyrzeźbionej w drewnie. W ciągu dziesiątego wieku pogański ośrodek kultowy w Płocku uległ dalszemu przeobrażeniu. Powstał krąg zniczów ofiarnych płonących na szczycie majestatycznej góry, zapewne wokół wyobrażenia bóstwa. Podobne założenia konstrukcyjne miał ośrodek kultowy na tak zwanym Wzgórzu Dawida w Trzebiatowie pod Gryficami na Pomorzu Zachodnim, gdzie w dziewiątym-dziesiątym wieku występowały owalne rowy z paleniskami w środku. Kręgi kultowe z palącymi się świętymi ogniami ku czci panującego bóstwa otaczały wzgórze. W niektórych kręgach stwierdzono pozostałości po słupach i jamach, co pozwala przypuszczać, że stały tu przed tysiącem lat drewniane lub kamienne posągi wyobrażające różne postacie miejscowych bogów. Istnieją pewne przesłanki pozwalające przypuszczać, że rozmieszczone zewnętrznie i wewnętrznie pale wyznaczały w przybliżeniu wschód słońca w okresie zrównania dnia z nocą, to jest dwudziestego pierwszego marca i dwudziestego trzeciego września, oraz dzień przesilenia słońca dwudziestego drugiego czerwca. Daty te można łączyć z dorocznymi świętami słowiańskimi. Dowodzi to również znajomości astronomii wśród Słowian, być może wynikającej z dawnych tradycji kultu słońca. Liczne fragmenty naczyń i kości zwierzęcych znalezione podczas prac wykopaliskowych wskazują na pozostałości odprawianych obrzędów kultowych połączonych z ofiarami i ucztami poświęconymi bóstwu. Warto przypomnieć wzmiankę kronikarza Thietmara o pogańskich obyczajach Wieletów. Niemy gniew bogów łagodzą ofiary z ludzi i bydła. Z terenów wschodniej Słowiańszczyzny bliskim odpowiednikiem miejsca kultowego w Trzebiatowie wydaje się być obiekt związany z kultem boga Peruna, położony w okolicy Nowogrodu, na wzniesieniu z trzech stron otoczonym podmokłym terenem. Tam również, tak jak w Trzebiatowie, znajdował się kolisty rów otaczający Majdan, którego średnica wnętrza wynosiła ponad dwadzieścia metrów. W środku Majdanu znaleziono regularny wkop, pozostałość po drewnianym posągu Peruna. Wokół były ślady po paleniskach z zachowanymi węglami drzewnymi, według ustaleń badaczy radzieckich z drzewa dębowego.
Z przekazów pisanych w jedenastym dwunastym wieku, z tak zwanych powieści dorocznych Nestora o kulcie pogańskim na słowiańskiej Rusi, dowiadujemy się, że w Kijowie Włodzimierz Wielki postawił na wzgórzu zewnątrz dwora teremnego bałwany, Peruna drewnianego, głowa jego srebrna, wąs złoty, i Horsa, i Dażboga, i Stryboga, i Smorogla, i Mokosza. Składano im żertwy, mianując ich bogami, przywożono syny swoje i córy swoje na żertwy biesom, plugawili ziemię ofiarami swoimi i zbroczyła się krwią ziemia ruska i wzgórze to. Te same źródła podają, że podobne miejsca kultowe były w Nowogrodzie Wielkim, gdzie panujący z łaski Włodzimierza, krewny jego Dobrynia, postawił Peruna bałwana nad rzeką Wołchowem, gdzie składali mu nowogrodzianie żertwy jako Bogu. Kronika Nestora może nawet zbyt przesadnie opisuje okrutne zwyczaje panujące wówczas na Rusi, uznające wyznaczanie ofiar spośród żyjących ludzi, poświęcanie ich bogom. W realizacji tych obyczajów decydujący głos mieli starcy i bojarowie, którzy mówili: rzućmy los na mołojca i dziewkę, na kogo padnie, tego bogom zareżem. Z Nowogrodu Wielkiego, leżącego nad rzeką Wołchow i znanego w dziewiątym wieku, pochodzą różnorodne źródła pozwalające na poznanie wierzeń, obrzędów i zwyczajów kultowych dawnych Słowian. Podczas prac wykopaliskowych przeprowadzonych w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku natrafiono w warstwach z pierwszej połowy jedenastego wieku na miejsce uświęcone. W głębokiej, półtorametrowej jamie o wymiarach trzy i trzy dziesiąte na cztery metry złożony był koń na boku z podwiązanymi przednimi nogami, któremu uprzednio obcięto głowę i wytoczono krew do garnca, aby uzyskać przychylność życzliwych potęg boskich. W narożnikach jamy oraz w jej środku stwierdzono ślady po słupach, które widocznie podtrzymywały dach nad świętym miejscem. Znaleziono również ogarek świecy woskowej i knot oraz dwa naczynia z resztkami jakiejś substancji, pochodzące przypuszczalnie z uczty obrzędowej. Pozostałości węgli drzewnych w jamie ofiarnej wskazują, że przed złożeniem do niej konia rozpalono ogień, który miał na celu magiczne oczyszczenie tego miejsca. Następnie całość przysypano piaskiem, a na miejscu ofiary wzniesiono lekką konstrukcję dachową, uwieńczoną zapewne uciętą głową końską.
Praktyki umieszczania głów końskich w miejscach eksponowanych, na budowlach o charakterze sakralnym, bądź na specjalnych słupach, na wzgórzach lub wzniesieniach, były wyrazem wiary w moce oczyszczające tego zwierzęcia, jak też w to, że koń przynosi dobrobyt i szczęście, a oddala wszelkie zło i choroby. Zwyczaj ten przetrwał niemal do czasów współczesnych. Na przykład na Białorusi rolnicy nasadzali czaszki końskie na ogrodzenia sadów i pasiek celem zapewnienia urodzaju owoców i obfitego zbioru miodu. Wśród zwierząt koń zajmował szczególną pozycję. W wierzeniach wczesnośredniowiecznych ludów słowiańskich uważany był za zwierzę szlachetne, będące w bliskim kontakcie z bóstwem. Poczciwe zwierzę pociągowe, od wieków pomagające człowiekowi w życiu codziennym, było często wykorzystywane do różnych praktyk religijnych. W czasie wznoszenia budowli przeznaczonych na cele obrzędowe, obronne bądź mieszkalne, nawet przy budowie mostów umieszczano głowy końskie pod fundamentami lub podwalinami, aby zapewniały, jak wierzono, późniejszą pomyślność funkcjonowania tych obiektów. Podczas prac wykopaliskowych w Gnieźnie znaleziono siedem czaszek końskich na podgrodziu z dziewiątego dwunastego wieku, jedną czaszkę pod narożnikiem domu pochodzącego z jedenastego wieku w Wolinie, w Błoniu Rokitnie na terenie dawnego Gródka z dwunastego wieku znaleziono czaszkę końską w romańskim obiekcie sakralnym. Na Wzgórzu Tumskim w Płocku, gdzie w dziewiątym wieku istniało pogańskie miejsce obrzędów kultowych, znajdowała się także czaszka końska. Istnieją przypuszczenia, że w Biskupinie odkryto część czaszki końskiej w podwalinach wału z ósmego dziewiątego wieku. W Gdańsku podobne ułożenie miała czaszka końska pod wałem z dwunastego wieku, jak też we wczesnośredniowiecznym Opolu pod belką jednego z domów oraz pod legarem ulicznym z dwunastego wieku. Wiara w oczyszczanie od złych duchów i mocy piekielnych zapewne spowodowała wrzucenie głowy końskiej do studni pochodzącej z jedenastego wieku, którą odsłonięto podczas prac wykopaliskowych w Sypniewie na Mazowszu. Warto przypomnieć, że słynna świątynia boga Swarożyca w Radogoszczy, o której wspomina w jedenastym wieku kronikarz Thietmar, zbudowana została na fundamencie z rogów zwierzęcych. Święty koń ważną rolę spełniał również w kulcie Światowita na rugijskiej Arkonie. Dzisiejsze nazwy miejscowości spotykane w Polsce jak Kobylniki, Kobyla Głowa, Kobyle Pole pozwalają przypuszczać, że przed wiekami znajdowały się tam miejsca kultowe związane być może z praktykami wierzeniowymi, w których koń brał udział.
Podczas prac wykopaliskowych w Nakle nad Notecią, w narożniku pod domem zrębowym natrafiono na czaszkę tura. Czyżby to było świadectwem, że domy usytuowane na czaszkach potężnego zwierzęcia będą tak samo mocne i trwałe jak tur? Wykopaliska archeologiczne na ziemiach Polski wykazały, że z dala od osiedli i cmentarzy znajdowały się charakterystyczne miejsca obrzędowe, gdzie składano ofiary bogom. Miejsca obrzędów religijnych sięgających początków naszej ery odnaleziono między innymi w pobliżu miejscowości Otalążka koło Mogielnicy, położone wśród mokradeł i bagiennych łąk po obu stronach prarzeczki Mogilanki. Odkryte konstrukcje drewniane i kamienne wskazują, że znajdował się tu specjalny pomost drewniany, z którego wrzucano do świętej wody przedmioty przeznaczone na ofiarę dla bogów. Ceremoniał wrzucania ofiar do wody odbywał się przypuszczalnie w nocy, przy blasku rozpalonych ognisk, po których pozostały ślady wielokrotnego palenia. W wydzielonych miejscach były węgle drzewne, przepalone, połupane kamienie. Znalezione w pobliżu ognisk liczne kości zwierzęce, głownie świń i owiec, świadczą o spożywaniu obfitych uczt obrzędowych. Wydobyte z bagna w Otalążce przedmioty ofiarne, głównie naczynia i dzbany gliniane, zgodnie z panującym zwyczajem miały obtłukiwane brzegi, bądź też były całkowicie stłuczone. Wierzono, że naczynie przeznaczone dla bogów nie mogło być używane przez ludzi, dlatego pozbawiano je życia, by w ten sposób łatwiej połączyło się z bogami. Z zamulonego stawku wydobyto również płaski przęślik gliniany, cenny przedmiot używany do tkactwa, gliniany krążek wykonany z dna naczynia oraz cztery rogi zwierzęce ze śladami celowego opiłowania. Po drugiej stronie rzeki, obecnie Mogilanka płynie innym korytem, odsłonięto na niewielkiej wyniosłości kopiec kamienny o średnicy około sześciu metrów, obłożony kamieniami. W pobliżu kopca stwierdzono ślady po dwóch słupach. Być może są to pozostałości jakichś bóstw lub symboli posągów kultowych, a może kamienny krąg był rodzajem ołtarza ofiarnego. Zwyczaj wrzucania do wody ofiar poświęconych siłom ponadziemskim, stosowany przed około dwoma tysiącami lat w Otalążce, ma starą tradycję. Woda bowiem od najdawniejszych czasów była czczona jako źródło siły i życia. Rolnicy i hodowcy zwierząt tamtej epoki, żyjący na ziemiach dzisiejszej Polski, szukali kontaktów z bogami, wrzucając ofiarne naczynia i kosztowności do świętego źródła. W Biskupinie na przykład, przed paroma tysiącami lat, istniało święte źródło, które przetrwało wieki, niemal do czasów nam współczesnych.
W pobliskim Malankowie, w okolicy Chełmna, podczas spuszczania wody ze stawu celem jego pogłębienia, znaleziono na dnie pod warstwą torfu dziewięć rytualnie poobtłukiwanych naczyń. Na podmokłych łąkach we wsi Grójec, blisko Włocławka, wydobyto z dawnego miejsca składania ofiar przez ówczesnych rolników błagających bogów o deszcz w czasie suszy, o słońce podczas prac żniwnych lub inne zjawiska przyrody, o pomyślne zbiory i urodzaje, liczne, potłuczone celowo naczynia, kości zwierzęce i ludzkie. Czyżby te ostatnie znaleziska wskazywały również na ofiary z ludzi zatapianych w świętych bagnach? Jest to pytanie, na które archeologia nie może dać pełnej odpowiedzi. Z odległych w czasie i przestrzeni przekazów z Ameryki Środkowej wiemy, że Majowie, gdy następowała plaga posuchy, dla przebłagania zagniewanego boga deszczu posyłali na dno świętego jeziora najpiękniejszą dziewoję jako narzeczoną, bo według ówczesnych wierzeń tam było mieszkanie Boga. Młody badacz amerykański Thompson przedsięwziął pod koniec ubiegłego stulecia wyprawę podwodną i wydobył z jeziora Chichen Itza czaszki młodych niewiast oraz najrozmaitsze cenne przedmioty i kosztowności ze złota. Słowiańska wspólnota obyczajów i mowy. W okresie od szóstego do dziesiątego wieku Słowianie zajmowali około dwadzieścia procent powierzchni kontynentu europejskiego. Pomimo tej rozległości terytorialnej, społeczności słowiańskie wykazywały znacznie większe powiązania niż to widoczne jest w świecie współczesnym. Przede wszystkim różnice językowe wśród dawnych Słowian nie były jeszcze tak wyraźne jak współcześnie. Według językoznawcy Jerzego Nalepy języki słowiańskie zajmowały dawniej większe niż dziś terytorium w Europie Środkowej i Południowo-Wschodniej. Słowiańskim językiem połabskim, czyli drzewiańskim, mówiono jeszcze w osiemnastym wieku na lewym brzegu Łaby, na południowy wschód od Hamburga. Zachodnia granica Słowian we wczesnym średniowieczu zaczynała się nad Bałtykiem u nasady Półwyspu Jutlandzkiego przy ujściu rzeki Ejdory, okolice Kilonii, i biegła stamtąd na południe, na wschodnich przedpolach Hamburga przekraczała Łabę. Dalej biegła ona na zachód od rzeki Soławy, Zaale i obejmowała część dorzecza Górnego Menu. Mniej więcej od okolic Ratyzbory, Regensburg, kierowała się na południowy wschód wzdłuż Dunaju, przekraczała tę rzekę pod Lincem, około stu pięćdziesięciu kilometrów na zachód od Wiednia, i przez Alpy Wschodnie dochodziła do Adriatyku w pobliżu Triestu.
Na wschód od tej linii, więc w dzisiejszych Niemczech Wschodnich i skrawkach Niemiec Zachodnich, we wschodniej Austrii, na Węgrzech, w Rumunii, w całej niemal Grecji mówiono po słowiańsku. Słowiańskie wsie były nawet na Krecie i na wyspach południowo-duńskich. Jeszcze w szesnastym wieku podróżujący kupcy stwierdzili, że w Lubece nad Bałtykiem i w Grecji rozbrzmiewa ten sam język słowiański. Społeczeństwa słowiańskie dzięki rozwiniętemu potencjałowi gospodarczemu i kulturalnemu w pewnym sensie kształtowały przyszłe oblicze Europy. Profesor Lech Leciejewicz stwierdza, że począwszy od piątego czwartego tysiąclecia przed naszą erą dochodzi już do całkowitego upowszechnienia się rolniczo-hodowlanych sposobów gospodarowania na rozległych obszarach europejskich pomiędzy Łabą a Dnieprem. W początkach wczesnego średniowiecza, szósty wiek naszej ery, nastąpił zasadniczy przełom w rozwoju rolnictwa ludów słowiańskich, połączony ze znacznym wzrostem areału ziemi uprawnej, doskonaleniem i upowszechnieniem się narzędzi rolniczych. Nastąpiło zdecydowane przejście od wypaleniskowej do ornej uprawy roli, zwiększenie upraw roślin zbożowych kosztem ogrodowych. Stosunkowo niskie plony zbóż, uprawianych początkowo systemem dwupolowym, a później trójpolowym, równoważono obsiewając większe obszary. Wędrujący w dziesiątym wieku po krajach słowiańskich Ibrahim ibn Jakub, kupiec żydowski pochodzenia arabskiego, tak pisał. Zamieszkują oni krainy najbogatsze w obszary zdatne do zamieszkania albo najbogatsze w plony i najzasobniejsze w środki żywności. Oddają się oni ze szczególną gorliwością rolnictwu w poszukiwaniu środków do życia, w czym przewyższają wszystkie ludy północy. Sieją w dwóch porach roku, późnym latem i na wiosnę, i zbierają dwa plony, najczęściej sieją prosa. Rozwinięty poziom gospodarki stwarzał możliwości wyżywienia znacznych grup ludności, które nie zajmowały się bezpośrednio uprawą roli, co było jednym z ważnych czynników powstawania miast i warunkowało ich pomyślny rozwój. Wszelkim zajęciom rolniczym ówczesnych Słowian towarzyszyły wróżby, ofiary i wierzenia w magiczne działanie niektórych przedmiotów, co potwierdza relacja Ibn Rusta z drugiej połowy dziewiątego wieku. Gdy nadejdzie pora żniw, biorą garść ziarna prosa na warząchew i podniósłszy ją ku niebu, tak mówią. O Panie, Ty darowujesz pożywienie, daj, by te żniwa były dla nas najbogatsze. Płody rolne składano również jako ofiary zakładzinowe, aby zyskać przychylność bogów dla nowo budowanych grodów czy domostw. Dowodem składania ofiary zakładzinowej jest odkrycie grodu w Bonikowie, pod którego wałami archeolodzy znaleźli bogate dary poświęcone bogom w połowie ósmego wieku.
Ofiara ta składała się z kilku garnków zawierających, jak wykazały analizy specjalistyczne, ziarno zbóż, mięso i prawdopodobnie napoje. Rozwój rolnictwa prowadził do różnicowania jednorodnego dotąd środowiska wiejskiego. Nie znaczy to oczywiście, że w tamtych odległych czasach wytworzyły się ostre przedziały społeczne wynikające ze stanu posiadania. Czynnikiem integrującym Słowian był kult religijny, o czym świadczy między innymi rozwinięty u Słowian zachodnich kult przodków. Prawdopodobnie w ramach rodu funkcje związane z obrzędami religijnymi sprawował starosta, a według tradycji czeskiej dużą rolę odgrywały również kobiety. Prokop z Cezarei, wybitny historyk bizantyjski w szóstym wieku naszej ery podaje: Sklawinowie i Antowie nie podlegają władzy jednego człowieka, lecz od dawna żyją w ludowładztwie i dlatego zawsze wszystkie pomyślne i niepomyślne sprawy załatwiane bywają na ogólnym zebraniu. Jeśli przyjmiemy za w pełni wiarygodne relacje kronikarza niemieckiego Thietmara, jedenasty wiek, to ludowładztwo z upływem czasu zmieniło swą pierwotną funkcję społeczną na słowiańszczyźnie. Oto jak pisze Thietmar o Wieletach. Swoje ważne sprawy rozstrzygają na zgromadzeniu w drodze wspólnej narady i aby przywieść jakąś sprawę do skutku, muszą wszyscy wyrazić zgodę. Jeżeli jakiś tubylec sprzeciwia się na zgromadzeniu już podjętym decyzjom, okładają go kijami, a jeśli stawia jawny opór zgromadzeniu, wówczas albo pozbawiają go majątku, konfiskując go w całości, albo podpalając, albo płaci on w ich obecności należną według stanu sumę pieniędzy. Już poczynając od szóstego wieku powstawały liczne grody i niewielkie osady. Dowodem jest wczesnosłowiańska osada w Dessau, Mosigkau, położona na lekkim wzniesieniu przy południowej krawędzi doliny rzeki Łaby w Turyngii. W bliskim jej sąsiedztwie znajdowało się słowiańskie cmentarzysko z grobami ciałopalnymi. W miejscach tych powstawały ośrodki władzy świeckiej, świątynie pogańskie i place przeznaczone na zebrania religijne i wiece. W wieku ósmym dziewiątym słowiańszczyzna mogła się chlubić osiągnięciami w dziedzinie budownictwa grodów, twierdz, mostów. Potężne państwo frankońskie, sąsiadujące od zachodu z plemionami słowiańskimi, żywo interesowało się z wojskowego punktu widzenia rozplanowaniem tych grodów i twierdz. Świadczy o tym pochodzący z połowy dziewiątego wieku dokument, dla którego w świecie naukowym przyjęła się nazwa geografa bawarskiego. Powstały w Akwizgranie około osiemset czterdziestego trzeciego roku dokument ten Zawiera rzeczowe świadomości o istniejącym już wtedy organizmie politycznym na ziemiach polskich. Dowiadujemy się, że na Śląsku w okolicach Krosna i Głogowa mieszkali Dziadoszyce, posiadający dwadzieścia grodów. Tyleż warowni mieli Opolanie. Golęszyce, siedzący wokół dzisiejszego Cieszyna, władali tylko pięcioma twierdzami. Nad Górnym i Średnim Bobrem była ojczyzna Bobrzan, koło Legnicy Trzebowian. Ślężanie zbudowali piętnaście grodów obronnych. W geografii bawarskim znajdujemy wzmianki o Wiślanach oraz o plemieniu słowiańskim mieszkającym nad Wartą, które miało aż dwadzieścia osiem twierdz. Dane pochodzące z geografa bawarskiego były znacznie zaniżone, po prostu informacje mogły być niepełne, jeśli chodziło o stan faktyczny rozplanowania grodów słowiańskich. Dzisiejsze pozostałości tych obiektów obronnych wskazują, że Słowianie zachodni posiadali znacznie więcej punktów obronnych, a w późniejszych wiekach, w okresie powstawania państw wczesnofeudalnych, zwłaszcza w dziewiątym jedenastym wieku, rozległe terytoria słowiańszczyzny pokrywała gęsta sieć grodów zorganizowanych pod względem administracyjnym i strategicznym. W Wielkopolsce w epoce wczesnego średniowiecza powstało wiele małych organizmów plemiennych, z których według geografa bawarskiego najważniejsze było plemię Goplan, czyli Gopean oraz Lędzicze, późniejsi Polanie. Jak wynika z badań naukowych Witolda Henzla, wybitnego polskiego archeologa, początkowo przewagę mieli Goplanie, zamieszkujący zasobne ziemie w okolicach Kruszwicy. Oni to opanowali część terytorium Lędziczów i zdobyli Gniezno. Po wycofaniu się Lędziczów w kierunku zachodnim, Goplanie umocnili się na tych obszarach, a w Poznaniu zbudowali potężny gród. W ostatecznej jednak rozgrywce między Goplanami a Lędziczami ci ostatni zwyciężyli i od nich wzięła początek dynastia nazwana później Piastowską, która objęła w posiadanie książęcy tron Polski. Podróżnik i kupiec Ibrahim ibn Jakub w swoich relacjach z podróży po Europie podaje szczegółową informację o sposobach budowania przez Słowian grodów w dziesiątym wieku. Słowianie budują w ten sposób przeważną część swych grodów. Udają się na łąki obfitujące w wodę i zarośla, po czym kreślą tam linię kolistą lub czworoboczną w miarę tego, jaki chcą mieć kształt grodu i obszar jego powierzchni. Piętrzą dookoła rów i wykopaną ziemię umocowują deskami, drewnem na podobieństwo szańców, aż taki mur, wał osiągnie wymiary, jakiego pragnęli. I odmierzają w nim bramę, z której strony pragną ją mieć, aż dochodzi się do niej po moście z drewna.
Podany opis budowy grodów dotyczy zapewne bardziej ulepszonego systemu wznoszenia owych twierdz, albowiem najstarsze grody słowiańskie z szóstego siódmego wieku nie posiadały najczęściej innych umocnień poza palisadą z ostro zakończonych kołków, która otaczała przestrzeń grodową. Na przykład w pierwszym grodzie prapolskim w Santoku, położonym na niewielkiej wyspie, około sześćdziesięciu metrów średnicy, u ujścia Noteci do Warty, ostrokół składał się z nieobrobionych grubych żerdzi, prostych pali wbijanych w ziemię. Pierwotny system budowy grodów zastąpiony został w ciągu ósmego wieku przez wznoszenie wałów budowanych z oddzielnych skrzyń drewnianych, wypełnianych ziemią i ustawianych obok siebie. Takie umocnienia stosowane były w wielu grodach słowiańskich. W Kleszczowie koło Lubusza odkryto wał pochodzący z okresu wczesnego średniowiecza. Na Pomorzu podobny system wznoszenia wałów obronnych przetrwał jeszcze od, do początków dwunastego wieku. Najbardziej jednak charakterystycznym szczegółem technicznym budowy wałów grodowych rdzennie słowiańskich było zastosowanie tak zwanego wiązania hakowego, wzmocnienia ścian układanych z bierwion w kierunku podłużnym i poprzecznym. Chodziło tu po prostu o kłody drewniane z grubymi odnogami bocznymi, które układano parami w kierunku poprzecznym do linii wału w równych odstępach. W Gnieźnie występowała jedna para, od drugiej w odległości około dwóch metrów. Wzmacniały one podwaliny tego wału. Kłody z hakami umożliwiały rozsunięcie się okrąglaków pod wpływem ciężaru wału, którego wysokość przekraczała pięć metrów. Pogańskie plemiona słowiańskie we wczesnym średniowieczu miały godne podkreślenia osiągnięcia w zakresie budowy sieci dróg i mostów. Przekazy kronikarskie Ibrahima ibn Jakuba podają, że podróżnik po drodze do kraju Nakona przechodził przez pomost z drzewa długi na mile, że podobny most z drzewa nad Moczarem spotkał również przekraczając Rudawy w Czechach. Jednak ostatnie odkrycia archeologiczne przeszły wszelkie oczekiwania. Jednym z najważniejszych odkryć archeologii podwodnej w N R D w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć było udowodnienie istnienia rozległego systemu mostów na jeziorze Oberrückersee koło Prenzlau. Wyspa położona pośrodku tego jeziora, na której znajdują się pozostałości słowiańskiego grodziska z dziesiątego i początków dwunastego wieku, połączona była ze stałym lądem z obu stron mostami. Pierwszy most prowadził przez próg mielizny na północ i przekraczał w poprzek głębi od dwóch do pięciu metrów. Posiadał aż dwa tysiące trzysta metrów długości. Drugi most natomiast łączył tę wyspę z zachodnim brzegiem Oberrückersee, nad którym położone były osiedla słowiańskie. Długość mostu była znacznie mniejsza i wynosiła trzysta metrów. Głębokość jeziora piętnaście osiemnaście metrów w miejscu, gdzie most był umieszczony.
Tak wielkie zagłębienie wymagało zastosowania trzech pali do budowy jednego filara, wzmocnionych specjalnymi podciągami biegnącymi w kierunku długości mostu. Powojenne badania archeologiczne na obszarze Meklemburgii, N R D, zwłaszcza w okręgu Neubrandenburg, na dawnych terenach osadniczych słowiańskiego plemienia Czrespienian, które wchodziło w skład większego związku Wieletów, wykazały dalsze rewelacje w tym zakresie. Między innymi w Teterow zbadano gród słowiański z dziewiątego do dwunastego wieku, położony również na jeziorze i połączony z lądem za pomocą mostów. Najstarszy z mostów został zbudowany około dziewiątego wieku, a trzeci, późniejszy, uległ zniszczeniu w początkach dwunastego stulecia. Drugi most w Teterow był wzniesiony według najlepszego ze znanych sposobów budowy. Podstawę konstrukcyjną tworzyły przęsła mostowe ustawione w różnych odstępach poprzecznie do kierunku marszu. Składały się one z dwóch pionowych słupów stojących po obu stronach przęsła i wzmocnionych ukośnymi podporami. Jerzy Głosik, W kręgu Światowita. Taśma druga, koniec ścieżki drugiej.